Marta Kubacka, zona Dawida Kubackiego, o trudnych chwilach pokazala blizny. Marta Kubacka 2 miesiące temu trafila do szpitala. Informacje o jej stanie zdrowia wstrzasnęły wszystkimi. Pierwsze doniesienia nie brzmiały zbyt optymistycznie, zona skoczka narciarskiego była w bardzo ciężkim stanie. Lekarze ze Slaskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu ponad tydzień dosłownie walczyli o jej życie. Na szczęście wszystko skończyło się dobrze i Marta wróciła już do domu. Dawid Kubacki był zdania, że wyzdrowienie żony jest prawdziwym cudem. Było bardzo źle. Uważam, że to cud dokonany rękami lekarzy, pielęgniarek i rehabilitantów. Była to walka o życie. Po tygodniu wiedzieliśmy, że uda się ją ocalić z sytuacji bardzo tragicznej. W ciągu 5 dni odeszliśmy od grubego kalibru, jeżeli chodzi o systemy podtrzymujące życie, wyznał Kubacki wydarzeniom Polsatu. Marta Kubacka kilka dni temu wróciła na Instagram. W niedzielę 7 maja opublikowała w mediach społecznościowych nowy wpis. Pokazała blizny, jakie zostały na jej ciele po operacji. Blizny, blizny jedne z nielicznych, które mam na swoim ciele. Prawda jest taka. Gdyby nie one, mnie na tym świecie już by nie było. Przyczynił się do tego sztab ludzi i ich praca. Począwszy od szybkiej reanimacji mnie w domu przez bliskich, bardzo dziękuję. Przez cały personel szpitali, w których byłem, a skończywszy na Slaskim Centrum Chorób Serca w Zabrzu, napisała Marta. Zona naszego skoczka przyznaje, że zaczyna życie od nowa. Marta podziękowała wszystkim osobom, które pomogły jej w tym trudnym czasie. Nie obyło się oczywiście bez podziękowań skierowanych do męża, Dawida Kubackiego. Z całego serca chcę podziękować mojemu kochanemu mężowi, który poświęcił całą końcówkę sezonu, aby być ze mną i wspierać mnie w walce z choroba, kosztem swojej walki o najlepsze miejsce w PS. Pamiętaj, kochanie, że jeszcze wiele przed tobą. Swój wpis Marta Kubacka podsumowała optymistycznie. Jeszcze raz wszystkim wielkie dzięki. A teraz zaczynam życie od nowa i skupiam się wyłącznie na przyszłości.